Zadanie pierwsze. Prosta L ma równanie y równa się minus 1 czwarta x plus 7. Wskaż równanie prostej prostopadłej do prostej L. No i teraz tak, żeby proste były do siebie prostopadłe, musi być spełniony warunek, że a1 razy a2 musi być równe minus 1. No i teraz tak, w naszym zadaniu, naszym współczynnikiem kierunkowym jest minus 1 czwarta. Ok, no to podstawmy sobie pod to równanie. Za a1 to nasze minus 1 czwarta, czyli mamy minus 1 czwarta razy a2 równa się minus 1. No i wyznaczmy teraz a2, czyli pomnóżmy obustronnie to równanie przez minus 4. Ok, no to z lewej strony zostanie nam a2, no a po prawej mamy minus 1 razy minus 4, czyli 4. No, czyli współczynnik kierunkowy tej prostej prostopadłej musi być plus 4. No, czyli odpowiedź C, czyli 4x minus 1. Zadanie drugie. Punkt A o współrzędnych 0, 5 leży na prostej K prostopadłej do prostej o równaniu y równa się x plus 1. Prosta K ma równanie. Ok, no to żeby prosta K była prostopadła, no to musi być spełniony taki sam warunek jak poprzednio, czyli że a1 razy a2 musi być równe minus 1. No i ok. Za a1 sobie podstawmy nasz współczynnik kierunkowy, czyli 1, czyli mamy 1 razy a2 równa się minus 1. Ok, czyli mamy, że a2 jest równe minus 1. Czyli nasza prosta K ma równanie minus 1 razy x, czyli minus x plus b. No i teraz b wyznaczymy, podstawiając współrzędne punktu A. Czyli za y podstawimy 5, no a za x 0. Czyli mamy, że 5 równa się b. No i wracamy do naszej prostej k, czyli do tego naszego wzoru, czyli wzór na prostą k to minus x plus b, czyli plus 5. Czyli odpowiedź B. Zadanie kolejne. Wskaż równanie prostej przechodzącej przez początek układu współrzędnych i prostopadłej do prostej o równaniu y równa się minus 1 trzecia x plus 2. Ok, no to tak samo jak poprzednio musi być spełniony warunek, że a1 razy a2 musi być równe minus 1. Ok, no i naszym tutaj współczynnikiem kierunkowym a1 jest minus 1 trzecia. No dobra, no to podstawmy sobie to, czyli minus 1 trzecia razy a2 musi być równe minus 1. Mnożymy sobie to obustronnie przez minus 3, czyli z lewej strony zostaje nam a2, no a po prawej stronie mamy minus 1 razy minus 3, czyli 3.
Ok, no to ta nasza prosta prostopadła ma równanie 3 razy x plus jakieś b. No i teraz to b wyliczymy, podstawiając ten punkt. No a jaki będzie ten punkt? Mamy napisane, że ta prosta prostopadła ma przechodzić przez początek układu współrzędnych, czyli przez punkt 0, 0. No dobra, no to podstawiamy sobie ten punkt. Za y podstawiamy 0, no i za x podstawiamy 0. Czyli mamy 0 równa się 3 razy 0 plus b. No to z tego mamy, że 0 równa się 0 plus b, czyli b. Ok, wracamy z podstawieniem, czyli mamy, że y równa się 3x plus b, czyli plus 0, no to zostaje nam samo 3x. Czyli prosta prostopadła przechodząca przez początek układu współrzędnych ma wzór y równa się 3x, czyli odpowiedź A. Zadanie następne. Prosta o równaniu y równa się 2 przez m razy x plus 1 jest prostopadła do prostej o równaniu y równa się minus 3 drugie x minus 1. Stąd wynika, że no i mamy obliczyć wartość parametru m. No i tak jak poprzednio, musi być spełniony warunek, że a1 razy a2 musi być równe minus 1. Ok. W tym zadaniu naszym a1 jest 2 przez m. No a a2 jest równe minus 3 drugie. Ok, no to podstawiamy pod nasz wzór, czyli mamy 2 przez m razy minus 3 drugie musi być równe minus 1. Ok, dwójki możemy skrócić, czyli po lewej stronie zostaje nam minus 3 przez m równa się minus 1. Ok. No i teraz możemy sobie to wymnożyć na krzyż, czyli zapiszmy sobie to dla ułatwienia, że jest to równe minus 3 przez m równa się, no i ten minus albo musimy wrzucić do licznika, albo do mianownika, no wrzućmy sobie go do licznika, czyli będziemy mieli minus 1 pierwsza. No i mnożymy na krzyż, czyli mamy minus 3 razy 1, czyli minus 3 równa się minus 1 razy m, czyli minus m. Dzielimy sobie to obustronnie przez minus 1, czyli mamy, że m jest równe 3. Czyli te proste są do siebie prostopadłe, gdy m jest równe 3, czyli odpowiedź D.
Następne zadanko. Proste o równaniach y równa się 2m razy x minus m kwadrat minus 1 oraz y równa się 4m kwadrat razy x plus m kwadrat plus 1 są prostopadłe dla. No i tak samo jak w poprzednim zadaniu musimy wyznaczyć wartość parametru m. No i teraz tak, żeby proste były do siebie prostopadłe, to tak jak już w poprzednich zadaniach musi być spełniony warunek, że współczynnik kierunkowy A1 razy współczynnik kierunkowy A2 musi być równe minus 1. Ok, no to tutaj naszym współczynnikiem kierunkowym A1 będzie 2m, no a współczynnikiem kierunkowym A2 będzie 4m kwadrat. Ok, no dobra, podstawiamy do naszego równania, czyli mamy za A1 2m razy, no i A2, czyli 4m kwadrat. No i to ma być równe minus 1. No i teraz 2m razy 4m kwadrat to 8m do potęgi trzeciej. No i to ma być równe minus 1. Podzielmy sobie to stronami przez 8, czyli dostajemy, że m do potęgi trzeciej musi być równe minus 1 ósma. No i żeby wyznaczyć m, musimy spierwiastkować stronami pierwiastkiem trzeciego stopnia. Czyli z lewej strony już zostanie nam m, no a po prawej stronie mamy pierwiastek trzeciego stopnia z minus 1 ósmej, czyli jest to równe minus 1 druga. Czyli proste są do siebie prostopadłe, gdy m jest równe minus 1 druga, czyli odpowiedź A. No i zadanie ostatnie. Proste opisane równaniami y równa się 2 przez m minus 1 razy x plus m minus 2 oraz y równa się m razy x plus 1 przez m plus 1 są prostopadłe, gdy. No i tak jak poprzednio, musimy wyznaczyć wartość parametru m. No i żeby proste były do siebie prostopadłe, iloczyn współczynników kierunkowych, czyli a1 razy a2, musi być równy minus 1. Ok, naszym a1 w tym przypadku będzie 2 przez m minus 1, no a naszym a2 będzie m. Ok, no i teraz podstawiamy. Za a1 2 przez m minus 1 razy a2, czyli razy m, musi być równe minus 1. Ok, wymnażamy lewą stronę, czyli mamy 2m przez m minus 1 musi być równe minus 1. No i tą minus 1 zapiszmy sobie od razu jako minus 1 pierwsza.
No i mnożymy na krzyż, czyli mamy 2m razy 1, czyli 2m równa się minus 1 razy m minus 1. Ok, jest to równe 2m równa się, no i mamy minus 1 razy nawias, czyli minus m plus 1. Przenosimy m na jedną stronę, czyli mamy 2m plus m równa się 1. Czyli po lewej stronie dostajemy 3m równa się 1. No i dzieląc przez 3 otrzymujemy, że m jest równe 1 trzecia. Czyli dla m równego 1 trzecia proste są prostopadłe, czyli odpowiedź C.